To niegdyś był dom Wielkiego Brata i nie mogę uwierzyć, w jaką przemienił się ruinę. Boże! Rybki wszystkie pe... Rybki pewnie dawno pomarły. Oh no! Ja tu śniadania jadłam, kochanie, codziennie. Boże, rybki żyją! Czemu to wszystko jest tak obskubane? Nawet drewno zdarte ze schodów. Tutaj były ławeczki. Jeju, nasz kącik bonsai! Nie wierzę, udało mi się wejść do środka. Patrzcie, to jest pomieszczenie, z którym Pawłem mieliśmy randkę, jedliśmy wegańskie sushi. O mój Boże! Tu jest antresola.
A w tej łazience, w tej łazience braliśmy kąpiel.
W tej łazience braliśmy kąpiel. Nasza sypialnia. Tutaj w kąciku było moje łóżko. I łazienka. Hej! Jadalnia, stół, przy którym jedliśmy obiadki. Ktoś tu chyba skłotował jakieś graffiti, jakieś legowiska po ludziach zostały. Ściana, do której kiedyś Madzie przykle- przyklejali. No i schody, po których codziennie schodziłam na śniadanko.
Jest kuchnia, patrz, to była kuchnia.
Tutaj wisiały chmurki, na których się bujałam. Pokój telewizyjny, gdzie siedzieliśmy podczas areny. A tędy szło się do pokoju Wielkiego Brata na nominację. A gdzie był y, do, pokój zwierzeń? Hm?
Pokój zwierzę, patrz, patrz, pokażę ci. A, no tak, i to było gdzieś o tu. O tu gdzieś był pokój zwierzę, o tu.
Aha. A tutaj w tym pomieszczeniu odbywały się odcinki Big Brother nocą. Spójrzcie, to jest pomost, na którym z Marleną zakrywałyśmy mikroporty. <laughs> Ale masa wspomnień wiąże się dla mnie z tym miejscem. Tak mi przykro, że ono tak wygląda dzisiaj. Szok.